Cześć, z tej strony Filip Jabłoński, Wydział Imprez i Zabaw P W R. Dziś zajmiemy się tematem routingu statycznego. Zacznijmy zatem od wyjaśnienia samego pojęcia routing statyczny. Najpierw powiedzmy sobie, co to jest routing. Route w języku angielskim oznacza droga, trasa. Routing zatem to wyznaczanie trasy. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy parę komputerów i chcemy je połączyć ze sobą. Nic prostszego. Tworzymy sieć opartą na switchu. Skomplikujmy jednak trochę sprawę. Dołóżmy do tego kolejną sieć. Aby było możliwe połączenie między nimi, potrzebujemy router, który będzie wyznaczał trasę dla każdego pakietu. Samo połączenie jednak nie wystarcza. Trzeba wpisać trasę do tablicy routingu routera. A w zasadzie to obu, symetrycznie. Możemy w tej chwili pomyśleć, że nasze routery są głupie, bo nie wiedzą, że są połączone i musimy im o tym samemu powiedzieć. Skomplikujmy jednak naszą sytuację jeszcze bardziej. W tym przypadku możliwych połączeń jest trochę więcej i nie są one tak oczywiste. Zatem widać, że tablica routingu ma jakiś sens. Dobrze, skoro już wiemy, co to jest routing i do czego służy, wyjaśnijmy jeszcze, co to znaczy, że jest, a właściwie może być statyczny. Statyczny według słownika języka polskiego P W N w pierwszym znaczeniu oznacza nieulegający zmianom lub będący w bezruchu. Wróćmy do naszego ostatniego przykładu. Zmienimy go, usuwając sieć cztery i dodając połączenie między pięć a dwa. W tym momencie niektóre trasy z tablic routingu mogą już być nieaktualne. Wyobraźmy sobie, że nasz układ jest jeszcze większy, bardziej skomplikowany i dynamicznie zmieniający się. Na przykład podłączony do internetu. W takiej sytuacji trasy wytyczane statycznie, czyli przez administratora sieci, mogą nie wystarczyć. Potrzebujemy czegoś więcej. Routing dynamiczny będzie tematem kolejnego filmu. Wróćmy jednak do routingu statycznego i powiedzmy sobie, jak go zastosować. Aby wytyczyć trasę statyczną, musimy mieć dostęp do konfiguracji routera. Wprowadzamy polecenie I P route. Następnie podajemy adres sieci docelowej wraz z jej maską. Teraz ważne, wybieramy pośrednika. Możemy podać adres sieci następnego routera, jednak trasa do jego adresu musi również znajdować się w tablicy routingu. Trasa taka jest nazywana rekurencyjną, ponieważ ponownie przeszukuje tablicę routingu, tym razem dla adresu podanej sieci routera.
Mamy także drugą opcję – podać nazwę interfejsu wyjściowego. Wtedy taka trasa będzie widniała jako bezpośrednia w tablicy routingu. Dodatkowym parametrem jest metryka. Pozwala ona ustalić preferencje odnośnie wyboru tras, a także stworzyć trasy zapasowe. Najpierw brane są te z niższą wartością. Jest to parametr opcjonalny i jego domyślna wartość wynosi jeden. Dodaną w ten sposób trasę można bardzo łatwo usunąć, wpisując na początku polecenia no. Pozostaje nam jeszcze omówić tworzenie statycznej bramy domyślnej. Początek jest taki sam, ale zarówno adres sieci, jak i jej maska są po prostu zerami. Mamy tu takie same opcje z adresem routera, interfejsem wyjściowym oraz metrykami. Oczywiście tu także istnieje opcja usunięcia trasy z tablicy routingu. Na koniec, dla formalności dodam, że powyższe operacje możliwe są także przy adresacji I P wersji sześć. Jednak potrzebne jest wcześniej polecenie I P v sześć Unicast Routing. To wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.